Fonon.
Fonon Spółka z o o działa na rynku od czterech lat. Jest grupą kilku niezależnych projektów biznesowych działających na różnych rynkach. Jest to związane z designem, produkcją oraz branżą I T. W swoim portfolio marek mamy takie marki jak Luc André, Fulco System, Fulco Media, Fulco Logic oraz płytki ceramiczne Alchemist.
Nasze działania tak naprawdę powstały z idei i od razu spotkały się z dużym zainteresowaniem rynku. Tworząc jako jedyni na świecie meble motoryzacyjne, zbudowaliśmy sieć międzynarodowych sprzedawców i teraz sprzedajemy w wielu krajach, tak jak w Szwajcarii, Stanach czy Anglii, nawet Chinach.
Meble motoryzacyjne to pomysł, który stanął na styku designu użytkowego oraz motoryzacji. Jest to pierwszy tego typu produkt na rynku, ponieważ produkowany jest w sposób taki, jak produkowane były stare samochody w latach pięćdziesiątych. Natomiast jego odbiorcami są klienci, którzy potrzebują produktów o bardzo ciekawej stylistyce i takich produktów jeszcze na rynku nie było. Nasze produkty cechuje innowacyjność, ciekawy design oraz pomysły, które staramy się przekuć na rynek, których na rynku jeszcze nie było. W Fonon wierzymy, że marka jest najważniejsza. Dlatego nie jesteśmy tylko podwykonawcą usług, ale wszystkie nasze pomysły aplikujemy pod własnymi markami na rynek. Chcemy, żeby były to marki silne, polskie i innowacyjne.